Jak sprzedać albo kupić używany rower elektryczny? No wiecie, nie każdego od razu stać na nowy. Czemu nie kupić używanego? Dzisiaj przedstawię Wam kilka reguł, wedle których warto kupować albo sprzedawać używany rower elektryczny. Zostańcie do końca. Kilka dni temu przygotowałem taką krótką, krótką ankietę, jakie funkcje chcecie na portalu Rebel Electric. Kilka dni od publikacji wzięło w niej udział ponad pięćset osób. Wow, naprawdę dla mnie to jest szokujące. Dziękuję serdecznie, ale co ciekawe, to wynik, wynik tej ankiety. Zdecydowana większość jest za tym, żebyśmy wprowadzili giełdę części używanych. Tak więc idąc tym tropem, idźmy z używanym pojazdem elektrycznym. Tylko jak sprzedać? Ale wiecie, jak sprzedać tak dobrze, uczciwie, tak żeby wszyscy byli zadowoleni. Bo brzydzę się osobami, które, wiecie, zatajają jakieś błędy, usterki i nie róbmy tego, naprawdę. Nasza elektryczna społeczność jest jeszcze bardzo mała i naprawdę zadbajmy wszyscy o to, żeby nie zrobić takiej wiochy, jaka się dzieje aktualnie na rynku motoryzacyjnym w Polsce. A oto kilka reguł, których warto się trzymać. Te reguły nie tyczą się tylko osób sprzedających, ale też jest to film dla kupujących. Powinniście wymagać tych rzeczy od sprzedającego, jeśli chcecie, żeby ten zakup cieszył Was na lata. Po pierwsze i najważniejsze, przygotuj potwierdzenie aktualnego stanu baterii. To znaczy, jaką ma aktualnie pojemność i ile mniej więcej cykli ładowania przeszła. Jeśli mówimy tutaj o rowerze takim, wiecie, budowanym przez Was albo na zamówienie, to powinniście odezwać się do firmy, która zajmuje się budowaniem pakietów elektrycznych, żeby podpiąć Waszą baterię pod rozładowywarkę i poprzez pełne naładowanie i rozładowanie baterii dostaniecie wykres potwierdzający stan baterii. Oczywiście nie każdy jest w stanie zrobić i przygotować Wam taki wykres, dlatego warto jest pytać firmy budujące pakiety, czy świadczą taką usługę. A jeśli mówimy tutaj o takich fabrycznych e-bike'ach z jakimś systemem Bosch, Yamaha, Shimano, to jedźcie do autoryzowanego serwisu i poproście ich o taki wydruk systemowy. To jest taki raport, w którym też będzie informacja, ile jest cykli ładowania, jaki jest rzeczywisty przebieg tego pojazdu, w jakim stanie jest bateria, czy ten pojazd już był wcześniej serwisowany, ile razy. Taki dokument jest bardzo ważny dla nowego właściciela i potwierdza jednoznacznie stan tego pojazdu, no szczególnie jego komponentów elektrycznych. Przygotuj wszystkie dokumenty zakupowe, czyli jak kupowałeś ten pojazd, to na pewno dostałeś do niego jakieś papiery, szczególnie jak jesteś pierwszym właścicielem. Może być to właśnie ten pierwszy wydruk z rozładowania baterii. A jeśli mówimy o pojazdach fabrycznych, no będą to jakieś gwarancje i inne dokumenty. Szczególnie mile widziane będą wszelkie dowody zakupu. Czy faktura za budowę tego pojazdu, czy może właśnie jakiś rachunek za zakup tego nowego elektryka. Takie dokumenty są bardzo ważne, zwiększają Waszą wiarygodność, no i budują Waszą pozycję jako sprzedawcy. Bo jak masz dokumenty, no to jest małe prawdopodobieństwo, że ten sprzęt jest kradziony.
A na taki trzeba bardzo uważać, bardzo. Jeśli pojazd był budowany, czy to przez Was, czy przez jakąś firmę, to ważne też będzie przedstawienie wykazu części. Kolejny właściciel będzie na pewno bardzo wdzięczny, jeśli się dowie od Was, jakie części zostały wykorzystane w tym pojeździe, żeby ewentualnie mieć możliwość przeserwisowania go samemu, bo jeśli korzystaliście z takich, wiecie, ogólnodostępnych części, to łatwo je będzie wymienić. A jeśli ten pojazd był dla Was budowany, to też powiedzcie nowemu właścicielowi, przez kogo ten pojazd został zbudowany, żeby ewentualnie no, miał świadomość tego, do kogo może się odezwać, w razie coś by się zadziało. Jeśli macie, to jakieś materiały z procesu budowy, jak powstawały poszczególne komponenty w tym waszym rowerze. Zdjęcia, filmy, no uwierzcie mi, że osoba, która kupuje taki pojazd, no będzie przeszczęśliwa, jak będzie mogła obejrzeć proces budowy tego pojazdu. Sam o tym wiem, no przecież ja to praktykuję. Osoba, która nie wstydzi się pokazać, jak pojazd powstawał, po prostu nie wstydzi się swojego warsztatu. Nie boi się pokazać, w jakich warunkach powstawał pojazd i na jakie aspekty zwracał uwagę w momencie, kiedy go budował. A najważniejsze jest bezpieczeństwo, więc zwracajcie uwagę na to, skąd i jak była budowana bateria. Zadbajcie też o to, by przyszły właściciel miał świadomość, jak i przez kogo był serwisowany ten pojazd. Jakie, jakieś dowody tego serwisu, może jakieś faktury, może książeczka serwisowa. Kto zajmie się pojazdem, jeśli coś w nim się popsuje. W przypadku pojazdów fabrycznych, no to wiadomo, to są te serwisy autoryzowane. No a w przypadku pojazdów, które były budowane ręcznie, warto wiedzieć, no, kto był twórcą i gdzie można serwisować. Dobrze, yy, mówiłem teraz do sprzedających, więc pora się zwrócić do osób, które zamierzają kupić używany pojazd elektryczny. To będą rzeczy, na które muszą uważać kupujący. W przypadku fabrycznych pojazdów elektrycznych, no wystrzegajcie się tych starych modeli, bo mimo że będziecie szli w jakieś znane marki, typu właśnie Bosch, Shimano, Yamaha, Brose, to bardzo często te stare modele, no z racji, że już wyszły z obiegu, ciężko jakieś części zamienne, a serwisy raczej no, nie lubią się podejmować naprawy. Może się to skończyć wymianą całej jednostki napędowej, a to pochłania kupę pieniędzy. Podobnie jest z bateriami. Te B M S-y w środku są bardzo mądre, zliczają cykle, więc naprawa takiej baterii to nie jest tylko wymiana ogniw. Często właśnie kończy się na zakupie nowej baterii, a taka potrafi kosztować dwa tysiące złotych, jeśli w ogóle dostaniecie tą, tą, ten stary model. Unikajcie niepewnych źródeł. Tak jak mówiłem wcześniej, trzeba uważać na złodziei i oszustów. Więc zwracajcie uwagę na to, żeby były dokumenty, jakieś potwierdzenie, które będziecie mogli zweryfikować. I też nie idźcie w niepewny stan. Jeśli sprzedawca nie gwarantuje Wam, że ten pojazd jest wolny od wad, to darujcie sobie go i szukajcie dalej. Często naprawa uszkodzonych pojazdów elektrycznych jest po prostu nieopłacalna. A przynajmniej zostawcie to dla osób, które się zajmują tym profesjonalnie. Jeśli chodzi o pojazdy budowane, czyli nie fabryczne rowery elektryczne, tylko te zbudowane własnoręcznie. Zwróćcie uwagę na dostępność części. Jeśli się Wam coś sypnie, to żebyście wiedzieli, gdzie i za ile można to kupić. Domagajcie się potwierdzenia stanu akumulatora. Zwróćcie uwagę na prawdziwy przebieg. Bardzo często Te nasze liczniki mają informację, jaki jest całkowity przebieg pojazdu, a na tej podstawie można mniej więcej policzyć, ile cykli miała bateria. Pokażę Wam to w kolejnych odcinkach. Weryfikujcie sprzedającego. Kto to sprzedaje? Czy to jest osoba, która już gdzieś tam udziela się może na forum, może gdzieś na Facebooku, może ma jakąś stronę. Jeśli sprzedający sam nie zbudował tego pojazdu, to zweryfikujcie, kto go zbudował, jakie ma w tym doświadczenie, czy to jest jego pierwszy pojazd elektryczny, czy to już jest któryś z rzędu, może zajmuje się tym zawodowo. Osobom, które budują rowery na zamówienie, jest troszeczkę łatwiej zaufać, dlatego że nie popełniają tych błędów początkującego. No i na sam koniec, moi drodzy, wiążcie się umowami. Spiszcie numer ramy, co tam w środku jest, jaka jest bateria. Wszystkie elementy, żeby były spisane na umowie. Ja wiem, że nie wszyscy to praktykują, ale zachęcam Was do tego, bo to sprawi, że obydwie strony będą dużo bezpieczniejsze. No i na sam koniec, moi drodzy, osoby, które są zainteresowane kupnem takiego zbudowanego pojazdu elektrycznego, no biorą na siebie odpowiedzialność i muszą liczyć się z tym, że bardzo często te pojazdy nie są legalne na ścieżce rowerowej. Legalny rower elektryczny to jest wspomaganie do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, brak manetki gazu, dwieście pięćdziesiąt watów nominalnie. Jeśli decydujesz się na pojazd spoza tej kategorii, to odpowiedzialność przechodzi na Ciebie. Liczę, że już niedługo właśnie taki używany rower elektryczny albo używane nawet poszczególne elementy będziecie mogli kupić na giełdzie na Rebel Electric. Tak jak sami wiecie, budowa takiego portalu to nie jest prosty i taki szybki temat, trzeba przemyśleć wiele aspektów, więc proszę Was o cierpliwość, pracujemy nad tym. Mimo wszystko już teraz zapraszam Was na portal Rebel Electric. Przygotowaliśmy dla Was tam mnóstwo ciekawych funkcji, takich jak dopasuj e-bike, test wiedzy, no i oczywiście jest tam bardzo duży hangar, do którego użytkownicy cały czas dodają swoje pojazdy elektryczne. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Takich podstawowych materiałów na tym kanale będzie się pojawiać coraz więcej, dlatego zapraszam do subskrypcji i pamiętajcie o regułach, o których mówiłem w tym filmie, no żebyśmy, tak jak mówiłem na początku, nie popsuli tego rynku, tak jak się popsuł rynek motoryzacji w Polsce. No cóż, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.